Napisałeś bądź napisałaś tekst i chcesz go pokazać światu? Niezależnie od tego, czy jest nim ulotka reklamująca Twoje usługi, menu restauracji, instrukcja gry planszowej, czy książka, która ma szansę stać się bestsellerem, daj swój tekst komuś do przeczytania, nim puścisz go dalej. Najlepiej, żeby ten ktoś znał się na zasadach rządzących językiem polskim i przeczytał w życiu kilkadziesiąt albo kilkaset podobnych publikacji. Jednym słowem, potrzebujesz korektora bądź korektorki. Teraz pojawia się pytanie, jak powinna wyglądać profesjonalna korekta tekstu, żeby czas, który spędzisz wspólnie z korektorem nad Twoim dziełem, miał szansę przynieść dobre owoce. Zapoznaj się z 10 zasadami, dzięki którym unikniesz tarć na linii autor-korektor. Tekst, którego za moment wysłuchasz, został po raz pierwszy opublikowany na blogu pod adresem ewapopielarz.pl 6 września 2019 roku, a teraz zyskuje swoją wersję audio. Daj się zabrać za kulisy świata książek i tekstu. Zobacz, gdzie się kryją błędy i przekonaj się, czy korekta to zawód dla Ciebie. Nazywam się Ewa Popielarz i od 2006 roku jako redaktorka i korektorka zmieniam teksty na lepsze. Stworzyłam Akademię Korekty Tekstu, kurs online przygotowujący od A do Z do zawodu korektora. Prowadzę webinary, organizuję wyzwania i quizy i zrzeszam miłośników poprawności językowej wokół moich kanałów na Facebooku i Instagramie. Więcej o moich inicjatywach przeczytasz na stronach ewapopielarz.pl i kurskorektytekstu.pl. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Po drugiej stronie książki. Odcinek 16. Autor i korektor. 10 zasad udanej współpracy. Zasada pierwsza. Dobry wybór. Istnieje niebezpieczeństwo, że nad tym punktem spędzisz najwięcej czasu i słusznie. Korektor, z którym się zwiążesz, musi być nie tylko dobrym specjalistą. Pamiętaj, żeby szukać osoby, z którą będziesz się dobrze dogadywać. Wtedy jest większa szansa, że wyłapie twój styl i poprawi tekst tak, żeby był taki sam, ale jakby lepszy. Jak znaleźć dobrego korektora? Weź pod uwagę 3 kryteria. Po pierwsze, polecenia. Ten zawód poleceniami stoi. Najpierw wypytaj znajomych, potem rozejrzyj się po grupach facebookowych i sprawdź, o kim się mówi. Jeśli choć jedna osoba była zadowolona z usług korektora, jest szansa, że i ty będziesz.
Punkt drugi, portfolio. Nie patrz na ilość, ale na tematykę. Korektor, który od 15 lat robi teksty naukowe, niekoniecznie poradzi sobie z książką dla dzieci. Chyba że to książka dla dzieci naukowców i więcej w niej przypisów niż dialogów, ale chyba takiej jeszcze na swojej drodze czytelnika książek dziecięcych nie spotkałam. Szukaj takiego korektora, który miał już do czynienia z tekstami w typie twojego. I punkt trzeci, komunikatywność. Przedmiotem waszej pracy nie będą liczby, tylko język. Wbrew pozorom to dość śliska materia. Wiele rzeczy da się powiedzieć na różne sposoby, jedne brzmią lepiej, inne gorzej i ciężko wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Jeśli korektor potrafi wczuć się w twój styl pisania, nie przerobi tekstu na swój własny, ani nie będzie go na siłę wciskał w jedynie słuszne słownikowe formy. Jedynie słuszne oczywiście w dużym cudzysłowie, bo coś takiego nie istnieje. Jak sprawdzić, czy wybrany korektor tak właśnie zadziała, tak właśnie potraktuje twój tekst? Dowiesz się z kolejnego punktu. Rada dla korektora. Nie bierz na siłę wszystkich zleceń. Jeśli kompletnie nie czujesz stylu autora i wiesz, że nie zdołasz go zachować w kształcie, którego autor by oczekiwał, zaproponuj autorowi współpracę z którymś z twoich kolegów bądź koleżanek po fachu. Najlepiej od początku robić sobie taką listę osób, które można polecić, a one pewnie będą polecały też ciebie. Zasada druga. Mail do korektora. Zdecydowałeś się bądź zdecydowałaś odezwać do jednego lub kilku korektorów? Świetnie, czas przygotować mail. Przede wszystkim nie bój się pisać. Korektor już naprawdę wszystko w życiu widział, nic go w twoim mailu językowo nie zszokuje. Najważniejsze jest, żebyś już w pierwszej wiadomości zawarł, zawarła kluczowe informacje. Czym są te kluczowe informacje? Po pierwsze, rodzaj tekstu, tematyka i jego przeznaczenie. Czy będzie szedł do składu i druku, czy zostanie opublikowany w internecie, kto będzie odbiorcą i tak dalej, i tak dalej. Liczba znormalizowanych stron arkuszy wydawniczych to punkt drugi. Możesz też podać liczbę znaków ze spacjami. Uwaga, nie podawaj liczby stron w Wordzie. Korektorowi to absolutnie nic nie powie, bo nie wie, jaki wybrałeś, wybrałaś krój i rozmiar fontu, jakie są interlinie, marginesy, ile w środku jest rysunków i tak dalej. Liczba znaków ze spacjami to podstawowa rozliczeniowa jednostka w świecie korektorów. Jedna znormalizowana strona to 1800 znaków ze spacjami, a jeden arkusz wydawniczy to 40 tysięcy znaków ze spacjami. Kolejny punkt, deadline. Określ przynajmniej w przybliżeniu, kiedy chcesz dać tekst do składu, ewentualnie kiedy chcesz go opublikować w internecie, kiedy chcesz go pokazać światu. Na tej podstawie korektor obliczy sobie, ile czasu trzeba na poszczególne etapy prac redakcyjnych i zaproponuje Ci jakieś terminy.
Próbka, a nawet cały tekst. To kolejny, ostatni już punkt. Korektor nie prześle tego tekstu nigdzie dalej, nikomu go nie ujawni, bo byłby po prostu spalony w tym zawodzie. Oczywiście, jeżeli chcesz, możesz zawrzeć z korektorem umowę o poufności, ale to się robi już raczej na etapie zawierania współpracy, a nie na etapie tych wstępnych rozmów. Próbka tekstu wysłana do korektora spełnia dwie funkcje. Po pierwsze, korektor zobaczy, z czym ma do czynienia. Oszacuje, ile będzie pracy z tekstem i łatwiej obliczy koszty oraz czas potrzebny na korektę. Może sobie też samodzielnie policzyć tę liczbę znaków, nie musisz wtedy mu jej podawać, jeżeli wysyłasz do niego cały tekst. Po drugie, możesz korektora poprosić, żeby najczęściej nieodpłatnie przygotował wybrany fragment tekstu, przygotował jego redakcję. Dzięki takiej próbce korektor potwierdzi swoje umiejętności, a ty zobaczysz, czy takie poprawki cię satysfakcjonują. I albo podejmiecie współpracę od razu, albo rozejdziecie się w miłej atmosferze. Rada dla korektora. Nawet jeśli pracujesz w zawodzie już kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, zawsze proponuj nowym autorom przygotowanie próbki korekty ich tekstu. Unikniesz wtedy sytuacji, kiedy po całej wykonanej pracy autor powie ci, że nie do końca o to mu chodziło. Zasada trzecia. Potwierdzenie. Warunki podane przez korektora ci odpowiadają? Tekst po próbnej korekcie zachwycił cię tak, że trudno ci uwierzyć, że sam to napisałeś bądź napisałaś? Świetnie. Możecie zacząć współpracę. Nie zapomnij o wysłaniu maila do korektora z potwierdzeniem chęci powierzenia mu swojego tekstu. Nawet jeśli jeszcze go piszesz i prześlesz dopiero za miesiąc, korektor musi zarezerwować sobie dla ciebie czas. Wyobraź sobie, że nie wysyłasz takiego potwierdzenia, minął miesiąc i terminy już zaczęły cię gonić, bo składacz czeka albo drukarnia jest już umówiona. Nareszcie kończysz tekst i z ulgą wysyłasz go korektorowi, sądząc, że za tydzień czy dwa plik wróci do ciebie wolny od błędów i piękny w swej lekkości. A tymczasem korektor mówi, że pierwszy wolny termin ma za miesiąc. Musisz wrócić do punktu numer 1 i znów szukać dobrego korektora. Dlaczego? Bo nie potwierdziliście ostatecznie terminów. Nie funduj sobie zawału serca i potwierdź terminy od razu po podjęciu decyzji o współpracy. Rada dla korektora. Jeśli masz dużo zleceń, a zgłaszają się do ciebie kolejni autorzy, nie odsyłaj ich z kwitkiem, tylko zaproponuj współpracę z innymi korektorami. Miej w zanadrzu listę nazwisk i adresów mailowych, które będziesz podsyłać autorom w takiej sytuacji. Już o niej zresztą wspominałam.
Może ci się to wydawać nielogiczne, przecież ci korektorzy to jest twoja konkurencja, ale pamiętaj, że dobro wraca. Na świecie są tysiące tekstów do poprawienia, wystarczy dla każdego naprawdę, a dobra atmosfera wśród kolegów po fachu jest warta więcej niż jedno oddane zlecenie. A jeśli to cię nie przekonuje, zawsze możesz zaproponować, żeby korektorzy odpalali ci jakiś procent za polecanie ich. Ponoć jest to częsta praktyka w branży IT, w branży korektorskiej jeszcze się z nią nie spotkałam, ale kto wie, może w przyszłości. Zasada czwarta. Dotrzymuj terminów. To uzupełnienie do poprzedniego punktu. Jeśli już się na coś umówicie, korektor i ty jako autor, egzekwuj terminy wykonania zadania nie tylko od korektora, ale też od samego siebie. Nie przedłużaj w nieskończoność wysyłki tekstu. Oczywiście zawsze może być jakaś obsuwa, 1, 2 dni czy nawet tydzień, ale trzeba o tym wcześniej informować. Być może korektor zdoła przygotować twój tekst tydzień później, ale jak to będzie obsuwa miesięczna, no to już nie możesz mieć takiej pewności. Wyobraź sobie, że zawozisz auto do mechanika tydzień po umówionym terminie naprawy. Odbiłbyś się od drzwi, czy odbiłabyś się od drzwi. Rada dla korektora. Egzekwuj od autora to, na co się umawialiście. To prawda, ty świadczysz mu usługę, ale twój czas nie jest z gumy i trzeba też o tym pamiętać. Nie możesz poświęcić na jedno krótkie zlecenie całego miesiąca, czekając na odwlekający się wciąż termin i wciąż czekając na odpowiedzi, bo obudzisz się w końcu z pustą lodówką i portfelem w stanie podobnym do lodówki, czyli również pustym. Oczywiście jesteśmy ludźmi, trzeba pamiętać, że po drugiej stronie maila czy telefonu jest człowiek i każdemu może coś wypaść, ale trzeba też pamiętać o tym, że jeżeli się na coś umawiamy, to terminów dotrzymujemy w miarę elastycznie. Nie można sobie pozwolić na przeciąganie ich ani z jednej, ani z drugiej strony. Zasada piąta. Oddaj kompletny tekst. W wyjątkowych sytuacjach korektorzy godzą się pracować nad tekstem kawałek po kawałku. Ty jako autor piszesz pierwszy rozdział i wysyłasz go do korekty, 2 tygodnie później dosyłasz drugi, potem trzeci i tak dalej. Ten system ma jednak kilka wad. Po pierwsze, korekta trwa dłużej, może więc też więcej kosztować, bo za każdym razem korektor musi od nowa wgryzać się w twój styl i przypominać sobie, czego dotyczył poprzedni rozdział. Po drugie, trudniej wyłapać powtórzenia i niedociągnięcia, te czysto językowe, na przykład w kwestii ujednolicania zapisów, i te poważniejsze, merytoryczne, rzeczowe. Jeśli powtórzysz te same informacje w rozdziale pierwszym i 10, korektor wyłapie to dużą dozą prawdopodobieństwa, gdy będzie je czytał w tym samym tygodniu.
Ale jeśli do rozdziału 10 usiądzie po 3 miesiącach, bo dopiero wtedy ten rozdział został dopisany, no to takie powtórzenia mogą mu umknąć. Oczywiście zostaje jeszcze drugie czytanie, na przykład po składzie, ale na tym końcowym etapie nie powinno się już wprowadzać tak dużych zmian jak przesuwanie czy usuwanie całych partii tekstu. Rada dla korektora. Jeśli decydujesz się na współpracę w cudzysłowie szarpaną, to znaczy na poprawianie tekstu, który trafia do ciebie we fragmentach, zawsze wyceń takie zlecenie drożej niż standardową korektę. Wybaczcie autorzy taką radę, ale to jest dla korektora naprawdę dużo bardziej obciążające. Zajmuje to więcej czasu i wymaga dużo większej dyspozycyjności na dużo dłużej. Pamiętaj, korektorze, żeby przy wycenie brać pod uwagę nie tylko suchą liczbę znaków, ale też jakość tekstu i właśnie tryb pracy, jakiego oczekuje od ciebie autor. Zasada szósta, bardzo krótka, ale bardzo ważna. Odpowiadaj na piśmie. Korektor o coś cię pyta? W twoim interesie jest odpowiedzieć mu jak najszybciej. I ty, i on powinniście dopilnować, żeby odpowiedzi były udzielone na piśmie. Wymieniajcie się mailami, a jeśli nawet ustalacie coś przez telefon, niech ktoś z Was spisze konkluzje i wyśle je pocztą elektroniczną, żeby były na tym elektronicznym papierze. Rada dla korektora. Dla autora potwierdzenie ustaleń na piśmie może się wydawać niepotrzebną formalnością, ale pamiętaj, że dla ciebie to, mówiąc nieoględnym językiem korporacji, tak zwany dupochron. Gdyby autor później miał jakiekolwiek pretensje, będziesz mógł się odwołać do waszych maili i powiedzieć to i to było ustalone. Zasada siódma. Nie tykaj trybu śledzenia zmian. Tryb śledzenia zmian to jest genialny wynalazek, dzięki któremu dowiesz się, drogi autorze, droga autorko, co korektor zrobił z twoim tekstem. Działa w Wordzie i w dokumentach Google'owych, chociaż w tym drugim przypadku jest nieco mniej przejrzysty. Dokumenty Google mają jednak ten plus, że historia zmian jest w nich zapisywana domyślnie, a w Wordzie trzeba śledzenie włączyć i niestety można je wyłączyć. Pamiętaj, że zmiany akceptujemy i śledzenie zmian wyłączamy dopiero wtedy, kiedy mamy pewność, że tekst jest gotowy do publikacji albo do składu. Jeśli dostałeś plik od korektora, bądź dostałaś autorko plik od korektora i są w nim jakieś komentarze czy rzeczy do uzupełnienia albo wyjaśnienia, to pod żadnym pozorem na tym etapie nie wyłączaj trybu śledzenia zmian.
W przeciwnym wypadku korektor nie będzie wiedział, co zostało dopisane i trudno mu będzie zweryfikować Twoje poprawki. Jest to oczywiście możliwe, ale jest to bardzo duże utrudnienie dla korektora. Rada dla korektora. Jeśli chcesz mieć pewność, że autor nie narobi Ci problemów przez wyłączenie śledzenia zmian, możesz tę opcję zablokować. Na górnej wstążce w Wordzie kliknij kartę Recenzja i w dziale Śledzenie rozwiń listę pod karteczką z podpisem Śledź zmiany. Wybierz Zablokuj śledzenie. Word podpowiada, że ta opcja umożliwia zastosowanie hasła w celu zniechęcenia innych do wyłączania śledzenia zmian. To był cytat. Odtąd ten, kto będzie chciał zatrzymać, wyłączyć śledzenie, będzie musiał podać hasło. To daje jako taką pewność, że wyłączenie śledzenia zrobisz ty. Że wyłączysz śledzenie ty. Tuż przed wysłaniem autorowi gotowego, ostatecznego pliku. Zasada ósma. Nie dopisuj. Pamiętasz zasadę numer 5 o tym, żeby oddawać kompletny tekst? Jeśli już uznałeś, uznałaś, że tekst jest kompletny i wysłałeś, wysłałaś go korektorowi, niech cię ręka nie świerzbi, żeby coś do niego dopisywać. Pół biedy, jeśli zrobisz to w trybie śledzenia zmian w momencie, gdy tekst krąży jeszcze między tobą a korektorem i ustalacie jego ostateczny kształt, i pół biedy, jeśli tych dopisków nie ma wiele. Ale jeśli dostałeś, dostałaś już czysty tekst, który ma iść do publikacji albo do składu, to nic w nim nie dopisuj bez porozumienia z korektorem. Dlaczego? Powierzyłeś, powierzyłaś swój tekst profesjonaliście. Pozwól więc, żeby poprawił go w całości. Nie dodawaj akapitów tuż przed publikacją, chyba że wyślesz je jeszcze do sprawdzenia. Wtedy okej. Ale nawet jeśli tekst idzie dopiero do składu, będzie potem czytany ponownie, to takimi dopiskami zafundujesz z kolei drugiej osobie, która będzie czytała ten tekst po składzie i składaczowi dodatkową pracę, bo być może w tych dopisanych fragmentach tekstu, których pierwszy korektor nie widział, będzie dużo więcej poprawek, a po składzie te poprawki nanosi się z większą trudnością i wprowadza do tekstu z większą trudnością. Dużo łatwiej poprawia się tekst w Wordzie. Na PDF-ie korektor może tylko nanieść komentarze, które do pliku wprowadza później składacz, bo PDF nie jest plikiem edytowalnym. W czasie tego procesu jest wiele momentów, kiedy ktoś może nawalić, mówiąc zupełnie wprost. A to składacz przeoczy poprawkę, a to wprowadzi ją z błędem, a to korektor tego nie skontroluje i już mamy błąd w książce. Zupełnie niepotrzebne zamieszanie.
Rada dla korektora. Pamiętaj, że to ty podpisujesz się jako osoba, która sprawdziła, czy tekst nie ma błędów. Zadbaj więc o to, żeby mieć kontrolę nad wszystkimi jego wersjami, o ile jest taka możliwość oczywiście. A szczególnie nad tą wersją, która idzie do publikacji. Jeśli przez dopiski autorskie przejdą jakieś błędy, możesz się potem tłumaczyć, że to nie twoja wina, bo nie widziałeś tekstu w tej wersji, ale wiesz, jak to jest. Mleko się rozlało, plama na honorze korektora zostaje. Zasada dziewiąta. Omów proces wydawniczy. W zasadzie ten punkt powinien być na samym początku, ale piszę o nim dopiero teraz, bo chcę podkreślić moment, który następuje na samym końcu całego procesu wydawniczego i jest niezwykle ważny, a często się go pomija. Nie dotyczy on tekstów publikowanych w internecie. One trafiają do sieci zazwyczaj prosto z Worda, więc korektor ma nad nimi pełną kontrolę do samego końca. Ciężko cokolwiek zepsuć przy przeklejaniu tekstu na przykład do panelu WordPressa, żeby dodać go na blog, więc tutaj nie ma większych problemów. Nieco inaczej ma się rzecz z publikacjami drukowanymi albo z e-bookami, które po pierwszej korekcie, zwanej czasem redakcją, idą do składu. Do zgranego duetu autor-korektor bądź autor-redaktor, zwał jak zwał, dołącza wtedy osoba trzecia, składacz, a czasem składacz i grafik. Nie od dziś wiadomo, że gdzie kucharki trzy, tam trzeba patrzeć sobie na ręce. Już w poprzednim punkcie pisałam, że korektor nie ma możliwości bezpośrednio edytować pliku w PDF-ie. Nanosi poprawki w formie dymków albo skreśleń i musi zaufać składaczowi, że ten bez usterek wprowadzi je do tekstu. Zaufanie to jest piękna rzecz, ale składacza zawsze warto sprawdzić. I ty jako autor, autorka musisz zarezerwować czas na to sprawdzanie. Rada dla korektora. Nawet jeśli autor nie poprosi cię o zweryfikowanie poprawek wprowadzonych przez składacza, sam to zaproponuj. Daje ci to trzy korzyści. Będziesz mieć pewność, że twoja praca nie poszła na marne. Po drugie, zyskasz 100 punktów do profesjonalizmu w oczach autora, a po trzecie, wyjdziesz na pasjonata dbającego o tekst bezinteresownie, bo nie policzysz sobie za to dodatkowego wynagrodzenia, ale pamiętaj, żeby czas potrzebny na zweryfikowanie korekty wziąć pod uwagę przy wycenie całego zlecenia. Jeśli chcesz się dowiedzieć albo przypomnieć sobie, jak wygląda cały proces wydawniczy od pierwszego czytania po autorze, po tę ostatnią rewizję, zapraszam Cię do odsłuchania pierwszego odcinka podcastu Po drugiej stronie książki, odcinka zatytułowanego Czym się różni redakcja od korekty. Tam w tym odcinku opisałam cały proces wydawniczy krok po kroku.
Zasada 10. Cierpliwości. Praca z tekstem jest jak wypiekanie ciasta drożdżowego. Potrzebuje czasu, ciepła i dotyku wprawnej dłoni. Oczywiście można naginać czasoprzestrzeń i wykonać swoje zadanie błyskawicznie, ale trzeba wziąć pod uwagę, że może wtedy powstać zakalec. Jeśli więc planujesz oddanie tekstu do korekty, nie szukaj korektora na ostatnią chwilę. Napisz do niego wcześniej, umówcie się na konkretny termin, pamiętaj o zasadzie numer 3, a ty od razu dopytaj, ile realnie cały proces może potrwać. Korektor, który przygotował już w życiu kilka tekstów, na pewno doradzi ci, czy zarezerwować na to dzień, tydzień czy miesiąc. Rada dla korektora. Przy szacowaniu czasu potrzebnego na korektę kieruj się zawsze korporacyjną zasadą plus 50%. Jeśli wiesz, że zdołasz przygotować e-book w tydzień, powiedz, że potrzebujesz 1,5 tygodnia. Lepiej oddać plik wcześniej, niż prosić o przesunięcie terminu. A poza tym umawiaj się, że oddasz tekst na przykład w poniedziałek. Nigdy w piątek. 2 dni weekendu autorowi zazwyczaj nie zrobią różnicy, a ty w razie obsuwy zyskasz jeszcze trochę czasu na finalne poprawki. Wiesz już, drogi autorze, droga autorko, co zrobić, żeby twoja współpraca z korektorem, korektorką układała się pomyślnie. Nie zaniedbuj żadnego z tych punktów. Ani czasu, ani pierwszych rozmów, ani etapu weryfikacji poprawek, ani żadnych innych. Od tego zależy, czy twój tekst trafi do czytelników w formie najlepszej z możliwych. Pozwól, by korektor ci w tym pomógł i zapewnij mu odpowiednie warunki. Uwaga! W całym artykule używałam słowa korekta jako ogólnego pojęcia oznaczającego sprawdzanie tekstu. W rzeczywistości pierwszą korektę, czyli czytanie zaraz po autorze, najczęściej w Wordzie, nazywa się zwykle redakcją. O różnicach między redakcją a korektą mówiłam w pierwszym odcinku podcastu Po drugiej stronie książki zatytułowanym Czym się różni redakcja od korekty. Odsyłam Cię do niego, jeżeli ten temat jest dla Ciebie ciekawy. Znajdziesz go na stronie ewapopielarz.pl i w aplikacji podcastowej, w której aktualnie słuchasz tego odcinka. Ha! I teraz nie wiem, który to będzie odcinek, bo zawsze mówię nazwę odcinka, nie? Odcinek któryś. Aj, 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 aj. Jeszcze raz rada dla korektora, bo tej listy już nie ma. Jakieś zakończenie by się przydało, nie? Czy nie? <laughs> Bez sensu.